Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tematem wartość najmniejsza i największa funkcji kwadratowej. Zapiszę taki temat. Wartość największa i najmniejsza funkcji kwadratowej. Na początek narysuję Wam parabolę, właściwie kilka, żeby pokazać, jak odczytujemy tą wartość najmniejszą, największą z wykresu, bo my dzisiaj nauczymy się te wartości obliczać, ale chcę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda na wykresie i dlaczego akurat tak obliczamy, o co to chodzi. No i teraz posłuchajcie, ja tutaj narysuję sobie dwa układy współrzędnych. My wiemy, że wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. No to rysuję sobie jakąś tam parabolę. Mogę mieć taką. I teraz ta parabola, to tutaj my wiemy, że tu jest gdzieś jej wierzchołek. No i teraz ona tutaj maleje i potem od tego wierzchołka rośnie. I teraz ta parabola nie ma wartości największej, bo ona, y, można powiedzieć, że biegnie do nieskończoności, ale ma wartość najmniejszą. No i tutaj, w tym miejscu jest moje y minimum. Jak sobie natomiast narysuję na przykład parabolę z tej strony, w drugą stronę, no to teraz tu ma wartość największą, czyli tu jest moje y maksimum. Tylko że wszystko zależy od tego, w jakim przedziale będę chciała obliczyć tą wartość, bo przeważnie w zadaniach e, trzeba wyznaczyć wartość największą lub najmniejszą w konkretnym przedziale. I ja sobie tu teraz tak dokładnie narysuję. Na przykład wezmę sobie wierzchołek, że tutaj będę mieć w tym punkcie. Tutaj sobie narysuję tak tą parabolę. I to jest mój wierzchołek. No i zakładam, że właśnie to, ten punkt to jest minus dwa i tu mam minus jeden.
No i teraz jeżeli wezmę sobie przedział na x, na przykład odtąd dotąd, czyli chcę zbadać wartość najmniejszą w przedziale minus pięć do zera. No to wtedy widzę, że w tym przedziale od minus pięć do zera mieści się ten mój wierzchołek. Więc to minus jeden, to wtedy to będzie moje y minimum. Natomiast jak sobie ten przedział zmniejszę, nie wiem, będę chciała obliczyć od mm, minus cztery do na przykład tutaj, czyli na przykład od minus cztery, tu mam minus trzy, to niech będzie minus dwa i pół. To już widać, że w tym przedziale nie mieści się mój wierzchołek, tylko ta część wykresu. Czyli moje y, wartość najmniejsza czy największa, to będą końce tych przedziałów. No zaraz zobaczycie, jak będziemy sobie to liczyć. I teraz tak, jeżeli mam funkcję kwadratową, może zaczniemy od, mm, może zaczniemy od yy, wzorów. Y to się równa ax kwadrat, dodać bx, dodać c. To w pierwszej kolejności będę obliczać X W. X W to było moj, to jest moje P. Tam na poprzednich lekcjach mówiliśmy, że P to jest inaczej moje X W, bo wierzchołek, ten wierzchołek W, to mogę oznaczyć, że to jest moje P Q albo X W, Y W, w zależności jak tam zobaczycie sobie do podręcznika, czasami się używa P, czasami Q, czasami Y W. To można zamiennie. Wzór na P mieliśmy i wzór na Q też mieliśmy. Czyli moje P to było minus B przez dwa a. I teraz jak będę miała wzór funkcji kwadratowej, to w pierwszej kolejności obliczam sobie P, czyli to moje X W. I jeżeli to moje X W będzie należeć do tego przedziału, to wtedy będę obliczać y, y, wartość y, mojego y, wierzchołka. Bo jeżeli na przykład, to zaraz wszystko może na konkretnych przykładach. Jeżeli a jest większe od zera, no to wtedy wiem, że to jest funkcja, gdzie ramiona są skierowane do góry, więc to by była moja parabola. Jeżeli ramiona są skierowane do góry, to wtedy mam wartość najmniejszą. Jeżeli znowu ramiona są skierowane na dół, to ten wierzchołek to jest moja wartość największa. I już wtedy będę miała y maksimum i y minimum. No i teraz zobaczycie, zaraz Wam pokażę dwa przykłady, jak to wszystko wygląda w praktyce. Biorę sobie funkcję f od x, to się równa dwa x kwadrat, odjąć x, dodać jeden. I teraz mam zbadać wartość największą i najmniejszą w przedziale, napiszę słownie w przedziale, i tutaj zawsze jest zamknięte od minus trzech do dwóch. Jak mogłabym to zrobić? Mogłabym zrobić to w ten sposób, że sobie tą funkcję kwadratową narysować. Dokładnie narysować. Narysować wierzchołek, wyznaczyć miejsca zerowe i wszystko sobie dokładnie narysować, ten przedział zaznaczyć i zobaczyć, ile wynosi wartość najmniejsza i największa. Ale ja nie chcę tego rysować. Chcę to obliczyć. No to pierwsze, co robię, to muszę obliczyć P. Czyli najpierw sobie wypiszę, ile wynosi A. A to jest współczynnik przy x kwadrat, więc dwa. B to jest współczynnik przy x, czyli minus jeden. I C wyraz wolny, czyli jeden. I teraz obliczam sobie to P. Ja może nie będę pisała teraz P, tylko X W, żebyście wiedzieli, że jak będziecie patrzeć na podręcznik, żebyście wiedzieli właśnie, skąd to się wzięło. Czyli tak piszę sobie X W to się równa minus B przez dwa a. Taki mam wzór. Dobrze, no to obliczam. B to jest minus jeden, więc minus B to będzie jeden przez dwa a, czyli dwa razy dwa. Czyli to będzie jedna czwarta. No i sprawdzam, czy jedna czwarta należy do tego przedziału. Należy? Tak. No i piszemy jedna czwarta należy do minus trzy i dwa. Co teraz robię? Hmm. Teraz tak, parabola a ma większe od zera.
Więc będą ramiona skierowane do góry. Więc moje Y W to będzie wartość, napiszę tutaj Y W, skoro a jest większe od zera, parabola będzie wyglądać w ten sposób, to to jest moja wartość najmniejsza, więc Y W to, moje, to będzie moje minimum. I ja sobie zapiszę to tak, Y W minimum. No i teraz piszę sobie wzór na ten Y W. Y W to było Q, a wzór na Q, czyli napiszę Y W, to wzór był minus delta przez cztery a. To jest mój wzór. Znowu wzór na deltę, to jeszcze raz przypomnę, to jest b kwadrat odjąć cztery a c. Więc sobie obliczam najpierw deltę. No to tu na bok obliczę delta, to się równa b kwadrat odjąć cztery a c. Przepiszę. Delta to się równa b to jest minus jeden, czyli jeden do kwadratu to jest jeden. Odjąć cztery razy dwa i razy jeden. Delta to się równa jeden odjąć cztery razy dwa, osiem razy jeden, osiem. Czyli moja delta wynosi jeden odjąć osiem minus siedem. Czyli minus delta przez cztery a. To się równa. Delta wyszła minus siedem, więc będzie to siedem przez cztery razy dwa. Więc moje y minimum, już tego W nie piszę, siedem ósmych. I to już jest moja wartość najmniejsza. Teraz muszę obliczyć wartość największą. Teraz biorę sobie liczby z przedziału końcowego, czyli minus trzy i dwa. Czyli piszę f od minus trzy, to znaczy za x sobie podstawiam minus trzy. Napiszę tu x równa się minus trzy. I obliczam tak jakby y. Czyli mam dwa razy minus trzy do kwadratu, odjąć minus trzy i dodać jeden. Czyli f od minus trzy to się równa. Minus trzy do kwadratu to jest dziewięć, czyli dwa razy dziewięć, kolejność działań tutaj ważna. Minus i minus to daje plus, czyli dodać trzy, dodać jeden. Czyli to się równa dwa razy dziewięć to jest osiemnaście, dodać trzy to mam dwadzieścia jeden, dodać dwa, dodać jeden, dwadzieścia dwa. osiemnaście, yy, dodać jeden, dziewiętnaście, dodać trzy, dwadzieścia dwa, zgadza się. Teraz obliczam f od dwa. F od dwa, czyli za x podstawiam dwa do tego wzoru tutaj, którego miałam na, który miałam na początku. Czyli dwa razy dwa do kwadratu, odjąć dwa, dodać jeden.
dwa do kwadratu to jest cztery, czyli dwa razy cztery, odjąć dwa, dodać jeden. Zawsze pamiętamy o kolejności działań. Najpierw nawiasy, potęgowanie, pierwiastkowanie, a potem dopiero mnożenie, dzielenie i tak dalej. dwa razy cztery to jest osiem, odjąć dwa, dodać jeden. osiem odjąć dwa, sześć, dodać jeden, siedem. No i teraz patrzę. Minimum siedem ósmych, czyli najmniejsza wartość siedem ósmych, zgadza się. Potem mam dwadzieścia dwa i siedem, czyli wychodzi, że to jest moje y maksimum. No i mogę napisać odpowiedź. Mogę napisać słownie, że wartość najmniejsza to siedem ósmych, a największa dwadzieścia dwa. No i to mam obliczone. No to może jeszcze jeden, żebyście zobaczyli. No to biorę f od x to się równa minus x kwadrat, dodać dwa x, dodać trzy i przedział mam minus cztery, zero. Musicie sobie wypracować kolejne etapy, które zawsze się robi. Najpierw zawsze wyznaczam A, B i C, czyli piszę sobie, że A to jest liczba, która stoi przy x kwadrat, czyli minus jeden. B to jest dwa, a C trzy. Potem zawsze liczę x w, czyli przepisuję wzór na x w. X w to się równa minus b przez dwa a. Podstawiam. B to jest dwa, czyli będzie minus dwa. dwa a, czyli dwa razy minus jeden. No i teraz mam minus dwa, dwa razy minus jeden, minus dwa. Minus dwa dzielone na minus dwa to jest jeden. Sprawdzam, czy jedynka należy do przedziału. O, patrzę. Tu mam przedział od minus cztery do zera, a jeden to już jest większa liczba. Więc piszę, że nie należy do tego przedziału. Teraz tutaj mi należało, więc liczyłam Y W. To był kolejny etap. Tutaj yy, nie należy, więc teraz już ten etap pomijam. Obliczam tylko teraz f od minus cztery i f od zera. I tam, gdzie mi wyjdzie mniejsza liczba, to będzie minimum, a tam, gdzie większa, to będzie maksimum. Czyli piszę sobie f od minus cztery, to się równa. Ta liczba tutaj to oznacza, że to jest x. Więc za x muszę podstawić minus cztery. No to tak, minus przepisuję, bo to jest minus. Potem x, a x to jest minus cztery, czyli minus cztery do kwadratu. Dodać dwa razy minus cztery, dodać trzy. No tutaj w tych minusach nie można się pogubić. Czyli tak, ten minus mi zostaje, a minus cztery do kwadratu to jest szesnaście. dwa razy minus cztery minus osiem dodać trzy. Czyli f od minus cztery to się równa. Minus szesnaście odjąć osiem to jest minus dwadzieścia cztery, dodać trzy to będzie minus dwadzieścia jeden. No i jeszcze nie wiem, czy to jest moje maksimum, minimum, pewno minimum wyjdzie, zobaczymy. Teraz obliczam f od zera. F od zera. No to zobaczcie, te etapy są tutaj podobne. F od zera, czyli x wynosi zero. Podstawiam za x zero. Tutaj akurat tym minusem się nie muszę przejmować, bo i tak zero mam tylko jedno, więc będzie zero do kwadratu, dodać dwa razy zero, dodać trzy. zero do kwadratu to mam zero, dwa razy zero to i tak jest zero, więc zostanie trzy. No i teraz widać, że to jest liczba najmniejsza, a to jest liczba największa. Więc to jest moje y minimum, czyli wartość najmniejsza, a to jest y maksimum. I piszę odpowiedź. Mogę napisać tak. Wartość największa to trzy, a najmniejsza minus dwadzieścia jeden. No i to już jest moja odpowiedź. Mam liczbę trzy i minus dwadzieścia jeden. Dwa przykłady, żeby Wam pokazać, co się dzieje, gdy x w, czyli wierzchołek znajduje się w przedziale, to wtedy muszę liczyć y minimum tutaj z tego wzoru, ale jeżeli się wierzchołek nie znajduje w przedziale, to tylko obliczam na końcach. No i mm, to jest koniec mojego y, zadania. No tutaj myślę, że taki schemat do wypracowania, jak postępujemy y, w kolejnych etapach. No i życzę miłych ćwiczeń. Do widzenia.